Bardzo możliwe, że pojawią się przepisy, które ograniczą najem krótkoterminowy. No i co by to oznaczało dla rynku nieruchomości w Polsce, gdyby samorządy mogły na przykład na jakimś terenie zakazać lub bardzo utrudnić najem krótkoterminowy?
No tak, bo jesteśmy chyba świeżo po jakimś wyroku TSUE w tej sprawie. Od dawna słychać, że nie wiem, Paryż czy na przykład Barcelona mają szalony problem, że nieruchomości właśnie w miastach, czyli w śródmieściu i tak dalej, przechodzą na najem krótkoterminowy za pośrednictwem tych różnych firm typu Airbnb, etc. W Polsce na razie tutaj mamy dowolność, prawda, nie ma jakby ograniczeń, żadnych jakby decyzji administracyjnych w tej sprawie, natomiast no było słychać, prawda, ze stron rządowych od jakiegoś czasu, że to jest jakiś temat, któremu należy się przyglądać i jakoś tam uregulować ten rynek. Trudno mi powiedzieć, w jaką stronę to u nas pójdzie. Natomiast no wiadomo, to znów jest tak, że jakieś decyzje administracyjne czy wprowadzenie przepisów, które umożliwią podejmowanie tych decyzji, chociażby gminom, tak jak powiedziałeś, spowodują, że pewien rodzaj biznesu może zniknąć z rynku. Znaczy, trzeba zwrócić uwagę na to, że w ostatnich latach inwestycje w powierzchnię pod najem krótkoterminowy, czy w centrach dużych miast, czy w lokalizacjach wakacyjnych, powiedzmy, nad morzem i tak dalej, to są dziesiątki, jeśli już nie setki miliardów złotych, nie? Które są zainwestowane przez prywatnych ludzi w tego typu przedsięwzięcia. Myślę, że bardzo delikatnie i rozważnie trzeba podejść do ustalania jakichś przepisów w tym zakresie.
No właśnie, bo to mogą nastąpić jak gdyby dwa zjawiska. Jedno zjawisko dotyczące rynku, który już istnieje, czyli do rynku wtórnego. Może się okazać, że te osoby, które zainwestowały w mieszkania pod wynajem w Krakowie, w Sopocie czy gdziekolwiek indziej, będą miały problem jak gdyby z biznesowym rozwinięciem swojego przedsięwzięcia. No i dotyczyć to może także deweloperów, którzy budują nowe mieszkania i część klientów po prostu odpadnie.
Tutaj pewnie trzeba dokonać pewnego istotnego moim zdaniem rozróżnienia. Najczęściej pod wynajem krótkoterminowy trafiają obiekty kondo apart hotelowe. To nie są mieszkania sensu stricte w rozumieniu przepisów, tylko to są lokale usługowe, tak jak w hotelach, tak, tylko które są sprzedawane po prostu na sztuki inwestorom indywidualnym. To jest jedna dość istotna różnica, tak, że ten rynek, na tym rynku dominują lokale usługowe przeznaczone pod pobyt krótkoterminowy i one są najczęściej budowane w miejscach, gdzie normalnie mieszkań się nie da postawić.
I to jest jakby jedna rzecz, tak? Druga rzecz jest taka, że TSUE, wydając swój wyrok, stwierdził, że ograniczenia w najmie krótkoterminowym mają rozwiązać problemy w najmie długoterminowym, tak? Czyli jakby przepisy, które miałyby stosować poszczególne państwa i później niżej kolejne jednostki samorządowe na przykład, miałyby wymuszać na posiadaczach mieszkań to, żeby przechodziły na ten rynek długoterminowy. Trzeba sobie powiedzieć, że kraje zachodnie często mają dużo większy problem jakby z zaspokojeniem potrzeb mieszkaniowych swoich obywateli niż my w Polsce. Coś wydaje się może dziwne, ale tak po prostu jest i to był powód tego, tak? Tej jakby dania możliwości ingerowania w rynek poszczególnym państwom.
Ale pytanie, czy to właśnie zadziała tak, jak chciałoby TSUE, tak? Żeby ten ukrócenie najmu krótkoterminowego spowodowało większą podaż w najmie długoterminowym. Mówił Pan o tych kondohotelach, tych mieszkań raczej się, czy tych obiektów, czy tych lokali, nie da się tak chyba przerobić na mieszkania zwykłe, prawda?
No to tutaj byśmy musieli pewnie, to znaczy część z nich się da, część z nich to byłoby bardzo trudne, dlatego że według polskich przepisów czy norm technicznych mieszkanie musi mieć odpowiednią wielkość i być wyposażone w odpowiednie urządzenia. Jakaś tam część tego rynku pewnie nie spełniałaby tych wymogów, ale to znów to jest kwestia decyzji administracyjnej. Kolejna kwestia decyzji administracyjnej to powiedzmy decyzja o tym, żeby te lokale jakby mogły stać się mieszkaniami, nie? Bo to też można przepisami zmienić. Trzecia rzecz to jest taka, że jeżeli chodzi o właśnie miejscowości wakacyjne, czyli powiedzmy, nie wiem, miejsca wypoczynkowe w górach, nad morzem, na Mazurach i tak dalej, to tutaj myślę, że ten problem jakby nie istnieje tak naprawdę. Tutaj chyba żadna ingerencja nie jest potrzebna. Ta infrastruktura w Polsce cały czas się rozwija i widać, że jest duża chłonność rynku, zarówno jeżeli chodzi o inwestorów, jak i o turystów, którzy w sezonach wypoczynkowych głównie, ale już nie tylko, chętnie korzystają z tych form i myślę, że w takich miejscach ta zabudowa czy ta oferta pod najem krótkoterminowy, ona chyba nie koliduje z dostępnością do normalnych mieszkań. Natomiast jeżeli chodzi o rynek dużych miast, To chyba on jeszcze nie jest na tyle też wysycony, żeby on w jakiś sposób wpływał na tą relację w naszym kraju. Myślę, że mieszkań buduje się bardzo dużo i te dwa jakby segmenty biznesowe ze sobą, znaczy one się nie kanibalizują, tylko raczej się uzupełniają. Inną sprawą jest to, że w wielu miejscach, chociażby w Warszawie, w Krakowie, w Gdańsku, gdzie mogłyby powstawać normalne, zwykłe mieszkania, nie da się tego zrobić, bo obowiązują stare przepisy, na przykład plany miejscowe uchwalane 15-20 lat temu, które dzisiaj już zupełnie nie przystają do rzeczywistości. Ja bym się bardziej jakby skupił na tym, żeby dokonać gruntownego przeglądu tego, jakie mamy przepisy prawa miejscowego w miastach dużych, średnich i po prostu je hurtem dostosować do obecnych potrzeb, tak? Bo tam, gdzie kiedyś planowaliśmy, powiedzmy, czy jakieś władze lokalne planowały rozwój, nie wiem, obszarów przemysłowych, nagle powstają dzisiaj mieszkania, prawda, bo jest na to zapotrzebowanie, a przemysłu tam nie ma. To powoduje masę ograniczeń. Wiele tych aktów jest uchwalanych bardzo dawno, bardzo dawno temu, tak samo studia zagospodarowania terenów mają długie brody i ja myślę, że bardziej bym się na tym skupił niż na tym, żeby w jakiś tam sposób ten najem krótkoterminowy ograniczać, bo dzisiaj ja nie widzę takiego problemu z punktu widzenia oddziaływania negatywnego na rynek mieszkaniowy. Są inne problemy, takie, że u nas często się pojawia oferta tak zwanego gwarantowanego najmu i tak dalej. To jest kwestia jakby bezpieczeństwa inwestycyjnego i to na to można reagować już dzisiaj i mamy do tego i organy, i możliwości.
Tak jak czytam ten wyrok Europejskiego Trybunału Sprawiedliwości, to tam nie ma nakazu, żeby zakazać najmu krótkoterminowego, tylko jest mowa o takiej opcji, że władze krajowe mogą taki przepis wprowadzić.
Że można. Tak.
Czyli w sumie wszystko zależy od nas.
Tak, wszystko zależy od nas. Tu chodzi o to, że chyba kanwą był właśnie Paryż i ograniczenia, jakie tam zaczęto stosować. I po prostu jakby TSUE w tym swoim wyroku stwierdził, że każde państwo unijne powinno mieć prawo do regulowania tej kwestii we własnym zakresie. Więc jest dowolność, natomiast żadnej oczywiście konieczności nie ma. Myślę, że nasz kraj ma troszkę inną specyfikę niż Hiszpania, Wielka Brytania, Francja i gdzie indziej jakby my mamy pokłady i możliwości rozwoju naszego rynku nieruchomości mieszkaniowych czy komercyjnych i się powinniśmy skupić na naszych barierach i je usuwać, żeby wydobyć ten potencjał, a nie wprowadzać jakieś tam ograniczenia, które moim zdaniem może dla kogoś są słuszne, natomiast tak patrząc z perspektywy całego rynku, to ja nie widzę takiej potrzeby na dzień dzisiejszy.